Rower elektryczny jest najlepszym środkiem transportu, ponieważ pedałujemy, rower dodaje nam do tego wszystkiego energii, przemieszczamy się z punktu A do punktu B i naprawdę mamy więcej siły, wszystko jest ekologiczne, spalamy kalorie, no po prostu zachęcamy wszystkich do tego, żeby z tego korzystać i wsiąść na rower i po prostu jechać. Jak to działa? To nie jest tak, że my wsiadamy i nie pedałujemy i ten rower robi za nas całą robotę.
No wszystko pani powiedziała. <laughs> Tak rzeczywiście jest. Rower jest wyposażony w silnik elektryczny, ale jest to rodzaj asysty, która powoduje, że możemy, szczególnie w tych newralgicznych momentach, kiedy jedziemy pod górę, zdecydowanie nam pomaga. Jest dość ciężki, więc może być kłopot z przenoszeniem, natomiast jeśli chodzi o tę wagę, tutaj to nie jest trudna sprawa, ponieważ mamy silnik, który nam pomaga. Siedmiobiegowa skrzynia biegów, silnik elektryczny, rower na wskroś miejski. Takie było założenie, tak aby pracownik urzędu, służb mundurowych typu Straż Miejska albo Policja na takim rowerze mógł wykonywać swoje obowiązki w stroju oficjalnym, czy to mundur, czy marynarka, spodnie, buty, wszystko normalnie. Nie trzeba się do tego w żaden sposób przebierać. No a przy okazji wytrącamy od razu argument wszystkim tym, którzy mówią, że jak rower, ja muszę mieć prysznic, bo jak przyjeżdżam do pracy i tak dalej. Co jest oczywiście jakąś totalną bzdurą, bo nie mówimy o rowerze w kategoriach wyczynu albo sportu, tylko przejechaniu z punktu A do punktu B. To tak jakbyśmy po szybkim marszu domagali się prysznica w pracy, bo przecież szedłem szybko.
A propos tego wspomagania, to tutaj jest ta manetka yy, i możemy sobie przełączać to wsparcie od zera do pięciu, w zależności od tego, jak dużego wsparcia przy pedałowaniu potrzebujemy.
Zero oznacza, że mamy włączone wszystkie systemy, czyli działa nam oświetlenie, pokazuje nam licznik prędkość, pokazuje również stan baterii, ale nie wspomaga. Natomiast już jedyneczka oznacza, że mamy jakieś lekkie wspomaganie. Przy pięciu to wspomaganie jest maksymalne. Zgodnie z ustawą rower jest ograniczony z prędkością wspomagania do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. To, co sobie nakręcimy powyżej, to jest nasze, w sensie fizycznie naszą siłą, natomiast wspomaganie do dwudziestu pięciu na godzinę.
Dobra, to ja teraz ustawiam sobie na... O, żeby nie było, że mnie za bardzo wspomaga, że nie na piątkę, tylko na trójkę.
Bądźmy, idźmy dalej, dajmy jedynkę.
Dobrze, dajmy jedynkę. I klasycznie noga na pedał i jedziemy.
Powodzenia.
Pan ze mną, zapraszam. Parkowa rundka. O, frajda jest niesamowita. Takich rowerów metropolitalnych, yy, ile mamy na razie w metropolii?
Zamówiliśmy dwieście trzydzieści sztuk, jesteśmy po pierwszym etapie dostarczania, więc mamy około czterdzieści pięć.
Nie ma złej pogody na rower, można jeździć cały rok.
E, oczywiście, że tak. E, moim zdaniem nie istnieje w ogóle coś takiego jak sezon rowerowy. To jest świetny sposób na to, żeby przemieszczać się z punktu A do punktu B. A jak mawiają Szwedzi, właśnie nie ma złej pogody, są tylko nieodpowiednie ubrania. No i tego należy się trzymać, aczkolwiek nie chodzi o to też, żeby to były jakieś ubrania specjalistyczne, ale przydaje się rzeczywiście, szczególnie rano, e, czapka, rękawiczki. E, Obserwowałem takie sytuacje również w Holandii, gdzie pogoda, tak szczerze mówiąc, jest chyba bardziej podła niż u nas. E, I pomimo deszczu elegancko ubrani ludzie, którzy po prostu mają takie pelerynki, ale tak sprytnie rozwiązane, że są zamocowane na kierownicy, yy, tak, że nie kapie nam na uda i nogi, a jednocześnie jest przewiew od dołu, bo umówmy się, jak ktoś zakłada coś szczelnego z folii, albo równie szczelnego jak folia, no to jeśli nie jest mokry od deszczu, to za chwilę jest mokry od spodu z samego siebie. I to już jest równie nieprzyjemne jak ten deszcz.
Dzisiaj przekonujemy Państwa do tego, żeby zamienić autobus, tramwaj, trolejbus albo samochód na rower i przekonujemy, że można rowerem jeździć przez cały rok. Wiosną, latem, jesienią, zimą. Z nami nasz rowerowy ekspert i absolutny wariat na punkcie rowerów, Marcin Rudzki. Myślę, że nie będziemy tego ukrywać, że na co dzień pracuje w radiu, a kiedy tylko może, to jeździ na rowerze.
Kiedy tylko może, to jeździ na rowerze, a że do pracy można dojechać na rowerze, więc także jadąc do pracy na rowerze, oczywiście, że tak, należy nawet.
Marcin, jak się ubrać zimą na rower, żeby się nie przeziębić albo żeby się nie przegrzać? Jak się przyjeżdża do pracy, żeby nie być spoconym?
Najlepiej korzystać z rzeczy, które po prostu są mądre. Stosujemy taką odzież, która będzie oddychała i będzie mocno wiatroodporna, czyli na zewnątrz softshell, a pod spodem jakaś cieplina, która sprawi, czyli bluza, czyli najlepiej jakiś cienki polar, tego typu ciuchy, które super mają termikę, ale ułatwiają odprowadzenie ciepła i wilgoci do tej warstwy, a ta warstwa z kolei wyprowadza to na zewnątrz.
A co masz pod spodem? Pokaż. Cieplina, czyli bluza, proszę Państwa. A co masz pod spodem?
Jeśli...
Ja trzymam rower.
A jeszcze pod spodem mam zwykłą bluzę. Najzwyklejszą, cienką bluzeczkę. Bawełniana i już więcej nic.
Już więcej nic.
Do nagości.
Dobra, to teraz e, chwila prawdy. Kalesony
Yy, może nie takie tradycyjne. Ja mam yy, bieliznę termoaktywną, czyli coś, co jest mądre, jest trochę cieńsze w tych miejscach, które nie potrzebują docieplenia, a troszeczkę grubsze w tych miejscach, gdzie mamy, ym, no, musimy zadbać o termikę y, tych miejsc. Celowo nie ubrałem tak zwanej pieluchy, czyli spodenek na rower, które troszeczkę amortyzują nam tutaj pośladki i sprawiają, że nie cierpimy aż tak bardzo. E, ale specjalnie ubrałem zwykłe, najnormalniejsze dżinsy, pod spodem bielizna termoaktywna. W ten sposób wejdę do pracy i od razu mogę przystąpić do pracy właśnie, a nie tyle dżinsy, te spodenki rowerowe i tak dalej, bo jeśli nie wybieramy się na trasę w góry, jeśli nie chcemy robić szosowo kilkudziesięciu kilometrów, to nie ma chyba sensu na dziesięć kilometrów ubierać takich specjalnych rzeczy. Spokojnie możemy w zwykłych ciuchach pojeździć na rowerze, dbając o to, żeby była dodatkowa warstwa, która nam zapewni komfort cieplny. No a jak chcemy wejść do knajpy, zostawiamy rower pod, przypinamy go oczywiście odpowiednio, ściągamy to, czyli kask, bo kask zawsze, latem, zimą, wiosną, jesienią. No i idziemy spokojnie spotkać się ze znajomymi.
A my teraz idziemy do pracy.
Do pracy.
dwieście trzydzieści takich rowerów elektrycznych trafiło do metropolii. Zachęcacie urzędników, policjantów, strażników miejskich, żeby w ramach pracy przesiedli się na rower.
dwieście trzydzieści to jest wartość docelowa, bo jesteśmy po pierwszym etapie, natomiast do końca roku rzeczywiście to się powinno ziścić, aby te rowery trafiły pod strzechy. I mam wrażenie, że jeśli chodzi na przykład o służby, to nawet nie my musimy namawiać, żeby oni skorzystali z tych rowerów, bo oni już po pierwsze wiedzą o tym, że te rowery są, a po drugie już poszczególne miasta tworzą oddziały rowerowe, które będą korzystały właśnie stricte z tych rowerów elektrycznych. Część miast ma już doświadczenia związane z oddziałami rowerowymi, ale z rowerami analogowymi. Natomiast to stanowi dla nich naprawdę duże ułatwienie, jeśli chodzi o pracę. Pierwsze testy wypadły bardzo pozytywnie. Strażnicy miejscy w poszczególnych miastach są zachwyceni i chcą pracować właśnie na rowerach z metropolii.
Z ręką na sercu ja też jestem zachwycona, więc teraz na rowery zachęcamy Państwa, żebyście się też na takie rowery przesiedli i na przykład dojeżdżali do pracy. Jedziemy.
Jak najbardziej tak. Jedynym kłopotem, który jest związany z rowerem elektrycznym nadal w Polsce, jest jeszcze jego cena. Bo dla przeciętnego Niemca, Szwajcara kwota, o której rozmawiamy, nie jest dużym obciążeniem. U nas po pierwsze to, o czym rozmawialiśmy wcześniej, czyli różnego rodzaju mentalne problemy z tym, że ludzie, którzy nie mieli z czymś styczności, mają na ten temat najbardziej sprecyzowane zdanie, szczególnie negatywne.
Natomiast patrząc na przykład tego, co się dzieje za granicą, na przykład u naszych południowych sąsiadów, u Czechów, to jest niepowstrzymana fala. To się dzieje i to jest przyszłość.
Zachęcamy, żeby spróbować. Ja spróbowałam i jestem na tak.
Bardzo dziękuję, cieszę się.
Jedziemy.